Dobra, jesteśmy na teście. Teraz mamy Silver Flower Green and Blue Stars. Idę sobie go odpalę. Teraz. Nie wiem, na jakiej odległości go odpalić, także myślę, że jakieś pięć metrów będzie całkiem dobrą odległością. Dobra, także bez zbędnego przedłużania lecimy to odpalić. Dobra, tam jest wulkan. Idziemy go odpalić. Taki palniczek mam. Zamówiłem sobie z Temu. Nie łapie ostrości. O, złapało ostrość fajnie. Idziemy go odpalić. No, kurczę, powiem wam, nie spodziewałem się aż takiego efektu. Niby oglądałem sobie to e, na YouTubie, ale aż takiego zarąbistego efektu na żywo się nie spodziewałem. Tam poleciała sobie chmurka. O, tutaj widać w sumie. Ale no, powiem wam, że całkiem spoko. I on chyba jest w cenie około tam trzydzieści złotych. Także taka cena za no dosyć, dosyć ładny wulkan. Nie odpalam za dużo wulkanów. Nie jestem jakimś zwolennikiem wulkanów. Ale no myślę, że sobie zakupię kilka takich wulkanów, żeby zrobić jakiś teścik jeszcze kilku naraz na przykład. Mm, następny będzie ten wulkan taki czarny, który dostałem od e, Pirozona. Wiadomo, ten wulkan też był od Pirozona. Także dziękuję serdecznie Pirozone za możliwość e, przetestowania tego wulkanu, bo myślę, że gdyby nie Pirozone, to sam bym raczej nie kupił tak o takiego wulkanu. No bo tak jak mówiłem, nie jestem taki zbytnio wulkanowy. Bardziej jak coś odpalać, no to jakieś petardki, które niedługo się pojawią na kanale. Będą achtungi, będą matabrujasy te od Zombuma.
Zresztą, to co wszystko było w paczce od Pirozona, którą nagrałem, będzie nagrane. Będą testy, tylko no muszę to ogarnąć wszystko czasowo, bo też chodzę do pracy, pracuję sobie, także nie mam za dużo czasu e, na tygodniu, na weekendach e, mogę sobie nagrywać. Tutaj mi się trafiło tak, że akurat mogę sobie to nagrać we wtorek. Jest dzisiaj czwartego listopada. Straciłem rachubę czasu. No, także jeszcze raz wielkie dzięki dla sklepu pirozone kropka p l, do którego link macie tam na dole. O, tak wam pokażę. Na dole tam macie. I co? Zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subskrypcje, jakieś komentarze, co chcecie następnego przetestować. To ja prawdopodobnie kupię to i przetestuję. I co? I widzimy się w kolejnym filmiku. Dzięki, cześć!